Po tym, jak dużym zainteresowaniem cieszyły się zwierzęce parady w ubiegłych latach, M D K postanowił kontynuować wydarzenie. Dlatego już niedługo w Koninie odbędzie się dziewiąta parada kundelków i nie tylko.
W Parku siedemsetlecia na Piątym Osiedlu. dwudziestego pierwszego maja zapraszamy Was ze swoimi czworonogami na wyjątkową, wyjątkową imprezę.
Paradoksalnie nie muszą to być tylko kundelki.
Wydarzenie to jest okazją nie tylko do integracji naszych futrzanych pupili, ale przede wszystkim do podkreślenia, że nie wszystkie zwierzaki mają domy i są dobrze traktowane przez ludzi. Stąd określone hasła na transparentach, które towarzyszą spacerującym z pieskami w paradzie. Poza tym każdy futrzak otrzymuje kotylion, ale też odbywają się różne konkursy z nagrodami. Będzie także część artystyczna. Warto zatem wybrać się w niedzielę dwudziestego pierwszego maja o godzinie szesnastej na parking przy przedszkolu numer jedenaście na ulicy Sosnowej osiem, bo to właśnie stamtąd wszyscy wyruszą w głośnym korowodzie.